Hej barany, witam Was, moi drodzy, na czytaniu na miesiąc maj dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, wiecie o tym, że w tych ogólnych czytaniach trzeba zwracać uwagę na część informacji, a nie na całokształt, dlatego że um, bardzo jest duża szansa, że całe czytanie nie będzie z Wami rezonowało. Po prostu skorzystajcie z niego, nie trzymajcie się kurczowo każdej informacji, jeśli um, nie jest z Wami w żaden sposób powiązana, więc może dotyczyć sytuacji, w których już jesteście, może dotyczyć sytuacji, w których się dopiero znajdziecie, um, no bo w tarocie z tym rozkładem czasu jest czasami różnie, więc tutaj podkreślam to. Mile widziane lajki, komentarze, subskrypcje, z góry wielkie dzięki i przechodzę do Waszego czytania. I teraz tak, ponieważ to Wasze czytanie jest bardzo skoncentrowane niestety, niestety dla takich osób, które nie mają powiązań żadnych damsko-męskich, miłosnych i tutaj w związku z tym u Was jakby nie ma do czego się przyczepić, no to czytanie będzie mało dla Was przydatne. Według mnie, no nie wiem, tam w przyszłości może coś być akurat, że to i tak może dla Was mieć jakiś sens, ale być może z kimś macie takim do czynienia, ja nie wiem, ale to, co chcę powiedzieć, żeby nie przedłużać, to dla osób, które w tym miesiącu, i to jest dla Was wszystkich, ok, bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteście, według kart i to, co się pokazuje, dla osób, które zaczynają jakąś nową drogę, podejmują jakieś decyzje, które mogą być ryzykowne, które mogą być czymś, co ma rozpocząć jakiś nowy cykl, być może jakąś nową drogę. Jest tu wybór, który niestety jest pokazany jako jakiś początek wasz, waszego dziecka, przede wszystkim, ale w każdej innej sytuacji, jeśli wiecie o tym, że musicie w maju zmierzyć się z jakimiś sprawami, które, na których się nie znacie, które są dla was zupełnie nowe, nie wiem, po prostu ruszacie przed siebie. Niestety przy tej całej sytuacji jest bardzo dużo tajemnic. Czegoś nie widzicie, coś jest specjalnie wam zakryte, niedopowiedziane, dopowiedziane, niedoinformowani będziecie, być może sami tutaj się porywacie na coś i po prostu myślicie sobie, co będzie, to będzie. Nie, tutaj każdy z was w związku z taką sytuacją albo się zatrzymajcie, albo zrezygnujcie, bo wy przy tej kart-, przy tych waszych kartach centralnych, czyli to jest główna energia, na rezultat mamy kartę dziesięciu mieczy, więc tutaj nie jest dobra energia i po prostu to się może źle, źle dla kogoś skończyć. Dla matek tutaj jest ostrzeżenie bardzo duże, matek, ojców oczywiście, tych, którzy mają właśnie dzieci. Możliwe, że to wszystko dotyczy waszego dziecka, dziecko raczej nastoletnie, dziecko, które mogłoby podejmować jakąś decyzję, bo chce czegoś spróbować nowego.
Bo znowu tak samo może być, że coś, z czegoś sobie nie zdaje sprawy, ryzyko, nieodpowiedzialność, po prostu spontaniczność jakaś taka młodzieńcza i wchodzi w to dziecko być może nawet w jakieś, wiecie, nie wiem, czy nawet nie narkotyki, jakieś sprawy, które niestety mogą być, jakby to powiedzieć, szkodliwe dla zdrowia. Więc zwróćcie na to uwagę, to jest, to jest naprawdę ważne. Ja wiem, że nie dla wszystkich, nie musi, nie musi być, ale gdybyście byli w takiej sytuacji i wiecie, że na przykład coś tam z dzieckiem czasami było nie halo, no to wtedy zwracajcie uwagę, że i trzeba się temu przyjrzeć, nie wiem, nawet pokój sprawdzić. Tu jest coś zakryte i dotyczy albo czegoś zupełnie nowego, w czym ktoś nie ma zupełnie doświadczenia. Może jeśli, wiecie, bo jak powiedziałam tutaj od złej strony tylko pod kątem dzieci, ok? Nie wszystkie idą w jakieś kłopoty tego typu. Może być tak, że po prostu dziecko rozpoczyna jakąś nową drogę w pracy, nie wiem, coś po prostu będzie i możecie nawet o tym nie wiedzieć. To dobrze z nim porozmawiać, bo tutaj właściwie ono jakby chce spróbować czegoś zupełnie takiego, taki skok na głęboką wodę, wiecie, tak idę pływać, ale nie potrafię, więc tutaj i, i faktycznie tutaj ta intuicja nawet temu dziecku nie pomoże, dziecku czy wam, dlatego że głupiec nie ma intuicji, on się dopiero wszystkiego uczy, brak mu doświadczenia, brak mu wiedzy, brak mu przyjaciół nawet. E, Często tu się osoba, i już tutaj zaczynam jakby ten początek taki, wiecie, już poza tą całą, całym tym wstępem. Ja mam głupca pokazaną osobę, która może być laikiem, osobą, która po prostu staje przed czymś zupełnie nowym, bo chce. To jest osoba, która jest pokazywana jako singiel, singielka, ktoś, kto chce po prostu iść swoją drogą, nie przywiązywać się do miejsca, nie przywiązywać się do ludzi, do sytuacji. No tutaj jest taka wolność pokazana, ale w związku z tym jest też takie właśnie, gdybyście wy mieli z kimś takim do czynienia, bo się pokazała taka osoba w waszym życiu w jakimkolwiek kontekście, czy miłosnym, czy w jakimś, no nie wiem, jakimś tam rodzinnym, powiedzmy bardziej prywatnym, no to mamy pokazane, że nic o tej osobie nie wiecie, tym bardziej, że ona będzie nie wiem, zdystansowana, nie bardzo wylewna, nie będzie chciała za bardzo się opowiadać z wielu rzeczy. No przy karcie Księżyca niestety tu jest trudna energia. Oczywiście nikogo nie strasząc. Fajnie spontan, fajnie spróbować czegoś nowego, nikt niczego nie, nie traci, ale tutaj jest przy tej karcie Księżyca pokazane to, że bardzo duża niewiedza temu wszystkiemu towarzyszy, więc no, warto zwracać na to uwagę.
i jakby dmuchać na zimne, wiecie, w takich, w takich, w takiej sytuacji. Mamy pokazane dwa znaki tutaj w tym centrum, rybki i wodnika, więc może też tutaj ktoś spod tego znaku i wtedy no, warto by było sprawdzać, co by, co by te osoby miały i jaki wpływ na Was samych, ok, więc to jest ważne. Teraz karta, która mówi o tym, co może wpływać tutaj na, na ten miesiąc. Właściwie tutaj jest kto, bo mamy cesarzową pokazaną, więc tu jest często matka, może być partnerka życiowa dla panów, kobieta, która może być w przyszłości i stworzyć taki piękny dom, jaki potrafi stworzyć właśnie cesarzowa. Ale wydaje mi się, że tutaj do tego waszego rozkładu, bo ja tu mam męża i żonę pokazanych i właśnie to dziecko i przy tym wszystkim też jest właśnie matka. Z jakiego powodu, czy ona wam pomoże coś ujrzeć, zwrócić, wa-, zwróci wam uwagę na coś, czy ona jest tutaj właśnie w innym charakterze, może być czepialska, może ona wpływać na jakieś nieporozumienia pomiędzy wami, więc zwracajcie uwagę, nie wiem, czyją to jest matką, czyja to matka jest pokazana, czy mężczyzny, czy kobiety, więc tutaj już wy sami zwracajcie uwagę, bo ona jest kluczowa z jakiegoś powodu, ta kobieta. W pracy też bym mogła powiedzieć, że mogłaby być jakaś szefowa, no jakaś taka ważna kobieta w waszym życiu, tak, tak ważna jak własna matka, więc tutaj ktoś taki nam się pokazuje. A teraz karta, która mówi o tym korzeniu obecnej sytuacji i mamy króla monet, więc tutaj jest albo to związane osoba męż-, męska z pracą, ale jeśli nie, to tu mamy tutaj właśnie partnera, osobę, która utrzymuje dom, mężczyznę, który jest bardzo zaradny finansowo i posiada te finanse. Tutaj on nie cierpi z tego powodu, jest bardzo konkretny, zorganizowany i bardzo, bardzo dobry ogólnie. To jest fajna energia osoby, która zawsze pomaga, która nie rzuca słów na wiatr, która jeśli coś proponuje, to są to konkrety. Więc z jakiegoś powodu tutaj się nam ten mężczyzna pokazuje, a w, a w karcie, która mówi o tym, co odchodzi, mamy królową kielichów. Tutaj macie dużo tych energii niestety w tym ogólnym czytaniu i może być tak, że z jakiegoś powodu coś się nam tutaj może troszeczkę um, pozamykać w tym, w tym miesiącu. Jeśli by były jakieś sprawy damsko-męskie przy rodzinie, być może jesteście ze sobą blisko, a jesteście, nie wiem, w separacji lub będziecie w separacji, ale cały czas was coś łączy, więc może być właśnie między innymi um, dziecko lub jakieś zobowiązania tutaj w, w stosunku jedno do drugiego.
A no w każdym razie tutaj to, co odchodzi, mamy królową kielichów, czyli tu jest jakaś miłość, zakochana kobieta, kobieta bardzo wrażliwa, kobieta, która ma dużą intuicję, ktoś bardzo cierpliwy, konkretny, yy, pomocny, przyjazny, więc no, yy, kobieta w ciąży się zawsze w tej karcie też pokazuje. No dużo energii, ale to jest ktoś bardzo taki ciepły. Tu mi te karty bardzo pokazują rodzinę, więc no dla kogoś z Was. Teraz ta najbliższa energia, która się pokazuje, to jest siódemka monet. U kobiety duża cierpliwość. Jeśli są tutaj jakieś zobowiązania finansowe, no to tutaj też karta jakby mówi o tym, że to jeszcze jest jakby w trakcie załatwiania, że tutaj jeszcze więcej czasu na coś potrzeba. Dużo cierpliwości musicie, musicie się uzbroić w cierpliwość, musicie poczekać, ale też nie poddawać, ok? Bo siódemka monet już pokazuje taką osobę, która troszeczkę rezygnuje, bo myśli sobie, to co mnie kiedyś cieszyło, przestało i teraz e, zaczynam myśleć o tym, czy to po prostu nie, nie rzucić, nie zostawić, mimo, mimo tego, że już tak daleko doszliśmy z jakąś sprawą. Więc zwróćcie uwagę, czego to dotyczy. Mogą być to finanse, mogą to być zobowiązania finansowe, może to być jakiś projekt w pracy, który, um, którego się ktoś podjął, lub każda inna sprawa, ale jakby już w niej uczestnili, uczestniliście, uczestniliście, tak dobrze chyba powiedziałam, uczestniczyliście, sorry. Um, I wiecie co? I teraz um, miejsce, w którym byliśmy, coś, co robiliśmy przez długi czas, coś, co kiedyś było dla nas pasją, coś, co nas przyje- sprawiało nam dużo przyjemności, duże zaangażowanie w każdym razie było wasze w tym temacie. A, I tu są konkrety, konkrety, fundamenty, które ktoś kiedyś tam budował i one doszły do pewnego momentu, dalej już nie mamy na to wpływu, tylko ten czas jest potrzebny do tego, żeby, żeby jakby zobaczyć, um, zacząć odcinać um, kupony od tego, tak, te profity, żeby do nas przyszły. Teraz jeśli chodzi o kartę, która ma powiedzieć o tym, moi drodzy, co jest w waszej podświadomości, więc tutaj się ktoś nie poddaje z tych osób. Karta sześciu buław mówi o tym, że jest jakieś zwycięstwo w podświadomości, osoba, która wie, że dużo zrobiła, że ludzie to docenili i, i tutaj jest jakieś dobre otoczenie, w którym wy się znajdujecie, wśród jakichś dobrych, dobrego, mm, dobre środowisko ogólnie, dobra społeczność, w której się znajdujecie. Ludzie, ludzie was lubią, ludzie wam to kibicują, więc fajnie tutaj się to pokazuje. I teraz na koniec, dlatego właśnie też chyba nam się ta królowa kielichów pokazała jako ktoś, kto odchodzi, bo mam dwa kielichy, jeśli chodzi o ten, tą końcówkę tych waszych kart i tutaj już jest sprawa bardzo indywidualna. Dwie osoby, które które coś łączy, takiego typu uczucie, miłość, przyjaźń, no coś, z czym są we dwoje bardzo powiązani. I teraz ta karta jest po środku dwóch kart, które niestety mówią o zdradzie i o przykrym zakończeniu tego wszystkiego. Karta, która mi się pokazuje tutaj w pozycji środowiska zewnętrznego, mamy kartę trzech mieczy. I karta, która ma pokazać niestety jakieś niedocenienie, rozczarowanie, osoba, która um, została pozostawiona samemu czy samej sobie w, jakiś tema- w jakimś temacie, została niedoceniona, a została zdradzona w ten czy w inny sposób. Więc tutaj mamy um, kartę rozczarowania i, i zranionego serca, po prostu zranionych uczuć. Dwa kielichy, tak jak powiedziałam, tutaj lęki, obawy są związane z dwójką osób, z miłością, z jakimś uczuciem, z jakimś partnerstwem, z jakimś układem. No ale jednak w, w dwóch kielichach my patrzymy tutaj na bardzo silną energię powiązania. I teraz przy tej karcie głupca dla kogoś z Was, tak jak mówiłam, że może być, mogą być tematy miłosne, tutaj ta osoba już idzie w nową drogę, ok? Ta osoba już wie, że tutaj się coś wydarzyło i zaczyna nową drogę i prawdopodobnie ten głupiec też może coś takiego sugerować. Cały czas niezmiennie jednak idziemy w kierunku jakiejś tajemnicy, czegoś, o czym nie mamy zielonego pojęcia. I gdyby to była właśnie jakaś nowa osoba, czy to jest pan, czy to jest pani, to tutaj musicie zwrócić uwagę, dziwne to jest niestety, dlatego że zwykle dwa kielichy są pokazywane jako coś bardzo błogosławia-, błogosławionego dla nas, a przy dziesiątce mieczy to się nam wszystko jakby, nie wiem, czy tu będą jakieś kłótnie i po prostu nie zdąży tutaj coś zaiskrzyć albo zdąży i zaraz będzie takie zranienie, czy o co tu chodzi, ale mamy jakąś porażkę, jakieś odczucie zakończenia tematu i brak do tego powrotu. Niestety dziesiątka mieczy jest często postrzegana jako wieża, która nie daje nam um, wyboru. Bardzo szybka zmiana, bardzo taka zmiana nagła, która jest niestety niezbyt przyjemna, ale jakby nam pokazuje, co było prawdą, ok, a co było kłamstwem, więc tutaj jest to wszystko. I w dodatkowej karcie, no widzicie, i macie przy tym wszystkim faktycznie jakiś, nie wiem, jakiś um, coś, z czego trzeba odejść. Wiecie, tutaj mamy zdrada, osoba, która jest dwulicowa, ktoś, kto próbuje manipulować uczuciami, wami, otoczeniem, ludźmi, um, ale tutaj jest strasznie dużo pożądania w tym, w tej całej tematyce.
No, interesujące macie te karty. W każdym razie wystrzegajcie się osób, które by próbowały Was wykorzystać. Znowu, w ten czy w inny sposób. Bo tutaj niestety ta energia nam się pokazuje marna i szóstka mieczy już mówi o tym, że pomału z tego wyjdziecie, więc bardzo możliwe, że tutaj pomału jednak ta energia będzie już się nam zmieniała. Co my tu jeszcze mamy? No tak, już, już będziemy szli w dobrym kierunku. Tu już jest zmiana i osoba, która się zastanawia tylko, w którą stronę pójść, w prawo czy w lewo, czy, ale jak najdalej, jeśli chodzi o zmianę. Więc tyle. Ściskam, pozdrawiam, czekam na komentarze. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego czytania i będzie dla Was naprawdę pomocne. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.